A jeśli kto do szabli nie ma powołania, a chciałby się zmierzyć na rękę, mamy tu jednego prawdziwego kozaka z Zaporoża. Ów jest podobno wielki mocarz, który niejednemu dał już rady i kiedyby kto chciał się z nim zmierzyć, ochotnie do próby wystąpi. A jaka nagroda? O, no jest i nagroda! Jako żywo! Zacny antałek ręce. Jeśli kto odważny, zapraszamy.
Jurek! Jurek, dalej! Dalej, Jurek! Jurek, dawaj! Kto jest lepszy?
Na pozór za kozaka nie dałbyś cuprygy, na chyba teraz nisko stoi. Wtedy może się kto śmieli. Zapraszamy!
To podejdzie.
No w tak licznym gronie nie ma odważnych, być to nie może.
Nie mój kamień.
No, tak, może nagrodę z bliska trzeba obejrzeć. Straszna flasza.
Dawid, gdzie ty
A takich chętnych nie ma. Wtedy nie dziwo.
Jest!
Jest odważny! Brawo! Brawo! Jak wasz mościowie, na Stojąco czy na siedząco ów pojedynek rozegra się? Na klęcząco! Na siedząco. No, wtedy jakieś krzesła by się zdały. Zacna, zacna, nasza akcyza. A, co mi siedziska? Wtedy siadajcie. Kozacze, ty się jeno za szablę nie łap, bo to pojedynek na rękę. Jestem sobie panem. Ty się, uwaga! Naprzód! Chwała naszym, chwała! Kozak pokonany. Wtedy bierz nasz nagrodę. Zasłużenie tobie się ona należy. Chodź, powiedz jeno, skąd jesteś?
Ja jestem z Wielkopolski, z Konina.
Aha. A zajedź kiedyś do nas na Kujawy, też się posiłkuj. No nie ze mną przecież, ale z tym jegomościem. Albo innego znajdziemy. A jeśli ze mną, to do szabelki poproszę.
No dobrze. Nabijam.
No cóż, mamy pistolca nabitego?
Nie mamy. Trzeba nabić.
Nie mamy.
Trzeba nabić.
A, no cóż. To wtedy broń palną chciałby obsługiwać.
Żołnierze!
Ja bym...
Nie, żołnierze teraz.
Albo niewiastę jak...
No, mamy tu jakiegoś żołnierza?
Mamy, mamy.
No, nie wstydzi się, żołnierze!
Pułkownik!
A,
Pułkownika dajcie!
tutaj mi im podkomorzy powiada, że do tej czynności niewiasta by się zdała, bo to takie jakieś ruchy, ten teges. No ale cóż, niech będzie i oficjer. Bywaj na mości pułkowniku. Nie, a to ma ledwo 18 mm kalibru, cóż to za...
To replika z XVII-wiecznego okrętu. To jest ładownica.
Tak, to co ów podkomorzy trzyma w ręku, to pudełko świecące jest to ładownica, gdzie przygotowane były gotowe ładunki z prochem i z kulą.
Jednego patrona. Nie. Trzeba go odbić jak cukierka albo odgryźć, ale
Taka tutka papierowa z prochem, z czarnym prochem, zwie się patronem.
to właśnie
Tak, szykuje się to do lufy. Wszystko, wszystko. Następnie ów papierek. Drzwi nie wyrzucamy, nie śmiecimy.
nie wyrzucamy, trzeba tylko
Zwijamy w kuleczkę. Tak, przywitka. Widać, zna się jegomość na rzeczy.
może, o, może nie w kulkę, żeby procent nie wypadł, bo by mu
No, wrzucamy go po prostu do lufy i popychamy powojczykiem. Masz tam mości podkomorzy powojczyk?
Tu jest.
Jest.
Ja wyciągam już tą następny.
O. I teraz szukam skutecznie, trzeba wychędożyć, dobić w tej i z powrotem, w tej i z powrotem, do skutku, im mocniej, tym lepiej.
Chędożenie lufy. Mocno, mocno. Chędożymy lufę.
Broń bardzo zadowolona z tego.
Ale
Tak.
prawą masz bardziej sprawną przecież.
Jakoś, no.
A to już jest gust. O gustach się nie dyskutuje. Prawy czy lewy.
Jak lufa wytoczona, to to spytam.
Lufa kontenta. Nie, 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 o z góry, tak, tak, wszystko na swoje miejsce. Żołnierz niczego nie zostawia na placu boju.
Teraz Waszmuś ubierz rękawice, bo może ci rękę oderwać.
A, teraz tam jegomość podkomorzy.
Ja natomiast tu ładunek włożę.
Tak, ładunek na panewkę. W pistoletach skałkowych na panewkę sypano proch, a to jest pistolet kapiszonowy, nieco późniejszy.
Nie możesz was... A! Lewy? To jest naprawdę, kiedy zamek z prawej to akurat.
Teraz jedno ostrzeżenie.
I teraz uwaga, bo jest już naciągnięty.
Moment, moment, może wszystkich.
Wkładasz właśnie prawą rękę. Na tylko na spód.
Może skierujemy lufę na zewnątrz.
O, to też.
Jeszcze jedna dobra rada.
Ale wyjdziesz właśnie już na zewnątrz.
Jurek!
Należy górny otwór otworzyć, dolny zawrzeć, żeby coś tam się przypadkowego nie wymsknęło.
Jurek! Raz w roku masz szansę.
O, już dalej się nie fatygujmy. A! Piękny strzał. Od tego wszystkiego się elektryka zepsuła. Z praktyki, no wiemy to, że technika nas nie lubi. Zawsze coś nam gaśnie albo mikrofon nie działa, tym razem chociaż nagłośnienie skuteczne. Dziękujemy wtedy Państwu za tę chwilę. Jeszcze raz prezentowała się Kujawska Brać Szlachecka i kompania Mikołaja Skrzetuskiego. Tak jest. Wszystkim życzymy miłej zabawy.
Dziękujemy bardzo.
O, jeszcze może coś. Pieśń nasza wieziarna. Zwykle właśnie śpiewamy to gospodarzom na różnych etapach imprezy, co prawda. My jesteśmy na wczesnym etapie, jeszcze droga do domu nas czeka. Ale tylko jeden kierowca, reszta może sobie poswawolić nieco. Tak wtedy. Gospodarzu, gospodarzu, kto u siebie bywał, zawsze wesoł, zawsze wesoł, nigdy nie poziwał. Hej, ha, do licha, dajcie nam kielicha, a za wasze zdrowie niech nam szumi w głowie. Wiwa!
Zaraz będzie. Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, ja również witam się ze wszystkimi bardzo serdecznie. Państwo oczywiście się nie muszą rozchodzić, a nawet nie powinni, dlatego że w tym momencie zaczynamy może mniej oficjalną część wieczoru, część taneczną. Także poprosimy o zgaszenie światła.